Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować nasz harmonogram planowania realizacji zleceń oraz to, w jaki sposób możemy go sobie skonfigurować. Jest to dodatkowa opcja, dodatkowy plugin. By go sobie otworzyć, korzystamy z polecenia oraz w pierwszym widoku otworzy nam się taki jeszcze nieskonfigurowany widok harmonogramu, gdzie, tak jak Państwo widzicie, tutaj jest panel dla listy zleceń, tu jest nasz główny widok, który zaraz konfigurujemy, oraz panel boczny z taką miniaturką kalendarza oraz opcją wydruku planu w danym zakresie dat. W pierwszej kolejności musimy wykonać konfigurację na dany wydział, którym mamy przypisane zlecenia produkcyjne, dla których chcemy ustalić zakresy, w jakich chcemy planować realizację danych zleceń. I tutaj mamy dwa rodzaje opcji, jeśli chodzi o konfigurację, ponieważ możemy konfigurować per pracownik oraz per zmiana. Wejdziemy sobie teraz w tą konfigurację i otworzy nam się taki widok, w którym będziemy mieli widoczne wszystkie wydziały, które mamy stworzone w Mozarcie oraz to, o czym wspomniałam przed chwilą, czyli ustalenie rodzaju planowania. Rodzaj planowania, co zaraz omówię bardziej szczegółowo, możemy ustalać do momentu wybrania opcji Aktualizuj plan. Czyli jeżeli teraz wykonamy konfigurację dla wydziału, a później dopiero rodzaj planowania, to dopóki nie zaktualizujemy planu, to Mozart nie przeliczy jeszcze tej wartości, biorąc pod uwagę jedną z tych dwóch zmiennych. W pierwszej kolejności należy zwrócić uwagę, że musimy wybrać datę początkową, od której chcemy rozpocząć planowanie i skonfigurować dla wybranego wydziału parametry powtórzeń, czyli zakresu realizacji czasowej zleceń na wydziale. W tym celu wybierzemy sobie na przykład 1 marca, który rozpoczyna się w piątek. Prawym przyciskiem myszy w menu podręcznym wybieramy polecenie Nowe spotkanie cykliczne. Jest to opcja, w której ustawiamy konfigurację zakresu dla zleceń realizowanych w trybie stałym, powtarzającym się. Czyli tu ustalamy jakby zmiany, czyli ustalamy opcję zakresu, w jakim wykonywane są realizacje zleceń na danej produkcji.
Jeśli natomiast chcielibyśmy skorzystać z jednorazowej konfiguracji, możemy wybrać nowe spotkanie i będzie to konfiguracja dla pojedynczego spotkania lub tutaj będziemy mieli opcję nowego wydarzenia całodziennego, które również będzie możliwością takiej konfiguracji jednorazowej z uwzględnieniem całego dnia roboczego. Natomiast ustawimy to nowe wydarzenie cykliczne. Po otwarciu opcji nowego wydarzenia cyklicznego pojawi nam się zakres edycji, w którym możemy utworzyć to wydarzenie cykliczne. I tutaj określamy godziny trwania zmiany oraz dni robocze. Możemy również wskazać datę końcową dla naszej konfiguracji. Czyli teraz, jeżeli chcielibyśmy, by początek zmiany była to jakaś konkretna godzina, to wskazujemy, że na przykład rozpoczynamy pracę o godzinie 6 do godziny 14. Następnie w schemacie powtórzeń ustalamy sobie, jakie to będą powtórzenia. Możemy uwzględnić na przykład, że są to tygodniowe, czyli w tym zakresie godzinowym Mozart będzie przeliczał nam wartości, w których chce zaplanować realizację określonych zleceń na wydziale w zakresie takich godzin pracy dla tych konkretnych dni. Jeżeli sobie wybierzemy, powiedzmy, te nasze dni robocze pominięciem weekendów, to taką konfigurację możemy tutaj stworzyć. Początek wybrał nam się i podstawił automatycznie zgodnie z datą, którą wybraliśmy w tym naszym kalendarzu z pozycji konfiguracji. Natomiast data końcowa to jest już data, którą wskażemy. Automatycznie tu się przeliczają nam 2 tygodnie, natomiast możemy na przykład wskazać datę zakresu całego miesiąca. Tu możemy również wybrać, że chcemy zakończyć po iluś tam powtórzeniach, bądź ustalić na przykład bez daty końcowej. Jak już zatwierdzimy sobie tą podstawową konfigurację dla wydziału, musimy w następnym kroku wybrać opcję, wskazać nazwę dla zmiany oraz określić parametry wydajności dla tej zmiany. I teraz nazwa zmiany to jest tutaj dokładnie w tym miejscu i możemy sobie ją na przykład nazwać zmiana pierwsza. Oczywiście tak jak będziemy chcieli, by to się nazywało, tak sobie tutaj określimy. Te parametry, które określiliśmy w naszej cykliczności, czyli w tym zakresie powtórzeń, I teraz, jak już mamy je automatycznie zaczytane, możemy wskazać ten parametr wydajności. Jednakże parametry wydajności wskazujemy w nich ilość pracowników na zmianie i w parametrze wydajność, czyli w tym należy określić ilość sztuk produktu ze zlecenia, którą jest w stanie wykonać jeden pracownik podczas trwania całej zmiany. Możemy również w tych parametrach wprowadzić wartość 1 dla parametru wydajności ilości pracowników w celu uzyskania domyślnej konfiguracji. I teraz ta opcja może nam ułatwić kwestię, jeśli chodzi o wybór, pod jakim kątem chcemy ten harmonogram skonfigurować, ponieważ możemy go wybrać per zmiana bądź per pracownik. Jeżeli chcemy wskazać ten parametr wydajności, czyli tą ilość sztuk produktu ze zlecenia, którą jest w stanie wykonać jeden pracownik podczas trwania całej zmiany, to możemy sobie go tutaj wprowadzić, następnie wybrać opcję rodzaju planowania per pracownik. Jednakże w sytuacji, w której chcemy, by Mozart wskazał nam czasochłonność do realizacji danego zlecenia na podstawie wartości takimi, jakie są czas jednostkowy oraz czas przygotowawczo-zakończeniowy określone w strukturze produktu, to tutaj możemy sobie wybrać opcję rodzaju planowania per zmiana. I w związku z tym możemy parametr wydajności określić jako 1, co stworzy nam jakąś taką domyślną wartość, która nie będzie przeliczać nam tego parametru, o którym omawiałam wcześniej w konfiguracji z pracownikiem, jeżeli wskażemy sobie zmianę. Oczywiście w następnym kroku, jeżeli mamy już tutaj nazwę określoną, tu wskazujemy sobie jeszcze wydział, dla którego chcemy taką konfigurację uzyskać. Co my tu jeszcze możemy sobie oznaczyć? Dodatkowo mamy tu takie kolorystyczne, kalendarzowe oznaczenia, których możemy użyć i dodatkowo oznaczyć sobie nasze wartości konfiguracyjne. Jeżeli mamy już ustalone te podstawowe parametry, możemy sobie tworzyć konfigurację w podobnej realizacji dla każdego wydziału. Oczywiście każdy wydział może posiadać więcej niż jedną zmianę przypisaną do wydziału. Mogą to być zmiany, które jedne będą rozpoczynały się, drugie kończyły, zależnie od godzin pracy, które chcemy ustalić w naszym harmonogramie.
Jak już mamy to stworzone, zapisujemy konfigurację. Proszę zwrócić uwagę, że teraz w tym naszym kalendarzu, w tym miejscu pojawiły się te nasze parametry, ta nasza konfiguracja zmiany per pracownik. Możemy sobie ustawić per zmiana oraz mamy tu jeszcze możliwość wykluczenia planowania zleceń. Jest to taka dodatkowa opcja, za pomocą której możemy sobie poprzez takie filtrowanie bardziej zaawansowane wykluczyć zlecenia, które na przykład rozpoczynają się od jakiejś konkretnej wartości, czyli na przykład zlecenia, które mają w nazwie oznaczenia jakieś, bądź są na przykład tylko zleceniami materiałowymi czy zleceniami produkcyjnymi. Tutaj oczywiście mamy możliwość dodania kilku takich warunków i wtedy po ustaleniu cykliczności, po ustaleniu rodzaju planowania oraz ewentualnych wykluczeniach, jeżeli takie chcemy uwzględnić, możemy sobie zamknąć ten widok oraz wykonać aktualizuj plan. I teraz po wybraniu opcji aktualizuj plan pojawi nam się nasz skonfigurowany wydział. W tym harmonogramie będziemy mieli opcję podglądu tylko dla wydziałów, które sobie skonfigurujemy. Wszystkie inne są nieaktywne, dopóki nie dodamy do nich konfiguracji. Następnie zaplanowane zostaną te nasze zlecenia, które mamy w tej chwili aktywne na naszym ekranie zleceń. Jak sobie przejdziemy do nowego spotkania, to tutaj proszę zwrócić uwagę, zostały te zlecenia przeliczone, jeśli chodzi o ich czasochłonność. I jak sobie podświetlimy nasze zlecenie, pojawi nam się informacja o tym, kiedy ono zostanie rozpoczęte, kiedy zostanie zakończone oraz jak długi jest czas pracy do zrealizowania 10 tych sztuk, które mamy do wykonania w zakresie jednego zlecenia produkcyjnego, tego, które teraz tu Państwu podświetlam. I teraz, tak jak Państwo widzicie, ten harmonogram, ta opcja planowania zleceń może nam pomóc w zaplanowaniu realizacji, biorąc pod uwagę wartości takie jak czasochłonność danego zlecenia, jeżeli mamy odpowiednio w strukturze produktu wskazane te czasy jednostkowe i ewentualnie czasy te przygotowawczo-zakończeniowe, czyli ten nasz czas taki dodatkowy, który uwzględnia na przykład prace obejmujące przygotowanie stanowiska do wykonania operacji w zleceniu. Oczywiście, jeżeli mielibyśmy wskazane jeszcze jakieś czasy w samej strukturze oprócz operacji, takie też zostaną tutaj doliczone. I nasz harmonogram będzie uwzględniał opcję po zakończeniu danego zlecenia, będzie nam dodawał kolejne zlecenie w zakresie godzinowym, takim jaki jest przewidziany dla zmiany. Z racji tego, że miałam stworzone tylko dwa zlecenia, jeden do realizacji 10 sztuk, drugi do realizacji 5 sztuk, takie informacje tutaj nam się wyświetlają i mam informację, że tego dnia będę miała pracę do zrealizowania w zakresie godzinowym dla tamtego zlecenia oraz tego zlecenia, zależnie od tego, jak tutaj jest to wyświetlone, mamy tutaj taką informację. I teraz przy okazji aktualizacji planu za każdym razem dodamy kolejne nowe zlecenia, które zostały dodane do naszego wydziału, który jest tu skonfigurowany. Możemy sobie na przykład tutaj ten widok zwijać. W ten sposób możemy sobie oczywiście te kolumny, które tutaj mamy, możemy je sobie odpowiednio dopasowywać, usuwać informacje, których nie chcemy. Wystarczy, jeżeli chcemy rozszerzyć, wystarczy sobie przesunąć i rozszerzyć te tabelki, a sam panel możemy umieścić w innym miejscu. Oczywiście te zlecenia, które tutaj mamy, możemy sobie wydrukować, zaznaczając odpowiedni zakres dat, wybrać opcję drukuj i wtedy pojawi nam się lista aktualnych zleceń z informacjami takimi jak numer zlecenia, kod kreskowy zlecenia, data realizacji, ilość oraz informacja o nazwie głównego produktu oraz ten wydział, do którego ten produkt został przypisany. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.